Siema, dzisiaj pokażę wam najlepszą metodę pod grindowanie Jingle Bellsów. Jedynie co potrzebujecie do tej metody, to jest Brawler. Musicie wejść na tryb Fallen. Najlepsza mapa pod to będzie Spring Fever. Sobie wchodzicie na nią. I ogółem chodzi w tym o to, że stawiacie sobie 6 brawlerów. Gdy będziecie mieli tych już 6 brawlerów, to sobie je po kolei ulepszacie na level drugi. I gdy będziecie mieli już na level drugi, to czekacie po prostu sobie do dziewiątej fali. Jak będzie dziewiąta fala, to wychodzicie z gry i wchodzicie na nowo i powtarzacie to cały czas. I dostajecie mniej więcej z tego od 135 do nawet 150 Jingle Bellsów za jedną grę, więc bardzo opłacalne. Opłaca się w to grać, póki to nie jest znerfione. Dlatego grajcie, jak macie Premium Passa, to wam mega polecam w ten sposób. Jesteście w stanie zdobyć w godzinę do nawet 2900 Jingle Bellsów. To jest naprawdę dużą ilością i jesteście w stanie mega szybko wymaksować tego Battle Passa. I teraz najlepsze właśnie placement tych wszystkich brawlerów to będzie taki, jak ja właśnie stawiam. Sobie stawiajcie tak samo, bo wtedy macie pewność, że wam nic nie przejdzie. I zawsze ulepszam pierwsze tego brawlera i mam wtedy stuprocentową pewność, że jestem bezpieczny. I to w sumie w zasadzie w tyle jest w tym sposobie, o to w tym chodzi. Robicie go w mniej więcej w 3 minuty. Zależy kto jeszcze jaki ma internet, bo jak macie szybki internet i dobry, no to będziecie to szybciej robić, bo będziecie wchodzić szybciej do gry, wychodzić i inne rzeczy. Dobra, no i to było w sumie na tyle. Życzę wam powodzenia w grindowaniu. Siema!